Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada o zmiennych tymczasowych. W Bubble.io możemy sobie zdefiniować takie zmienne, które istnieją po stronie naszego użytkownika, u niego w przeglądarce i kiedy on odświeży sobie stronę, one wrócą do defaultowych, początkowych stanów, na przykład stanu pustego albo jakiegoś innego, który sobie określimy, ale one pozwalają nam pracować po stronie właśnie przeglądarki bez wołania Bubble.io, bez wołania serwera i robić różne rzeczy. Na przykład jak mamy sobie listę elementów wyświetloną i chcemy zaznaczyć kilku z tych elementów, żeby później zrobić update na tych elementach albo je usunąć, to właśnie ta lista elementów zaznaczona teraz jest takim custom state'em. Zróbmy sobie jakiś przykład, jak działamy sobie z takim custom state'em. Będziemy sobie na przykład tekst wpisywali w taki custom state, więc weźmy sobie inputa i taki custom state możemy przypinać do jakiegokolwiek obiektu, który mamy tutaj w Bubble.io. Czyli klikamy sobie tutaj w i i mamy opcję custom state. Możemy to sobie przypiąć na przykład do strony, możemy przypiąć to sobie do przycisku, możemy przypiąć to sobie do jakiegoś inputa, więc gdzie chcemy, możemy to sobie właśnie przypinać i dodawać custom state. Dodamy sobie do strony taki custom state, nazwiemy go sobie na przykład test i to będzie typu text, jest create, tworzymy sobie. To, co mogłem zaznaczyć, to jeszcze to, że to nie musi być pojedynczy custom state, tylko to może być obiekt, który jest na przykład listą. Mogę takich custom state'ów do danego obiektu zrobić wiele. Mogę też ustawić, że była jakaś wartość początkowa, na przykład to do i możemy go jakoś wyświetlić. Jak go wyświetlić? Weźmy sobie tutaj na przykład tekst i możemy powiedzieć wyświetlaj mi, czyli weźmy sobie ten nasz indeks i ten właśnie test, wartość test. Tak samo w tym naszym inpucie mogę powiedzieć, że wartość początkowa to też niech będzie to, co jest w tym naszym custom state jest. Mogę też potem zmieniać stan tego elementu. Weźmy sobie ten przycisk, zróbmy sobie save i jak klikniemy w ten nasz save, to zróbmy set state of an element, czyli ustaw mi właśnie ten custom state tego danego elementu. Ten nasz dany element to jest właśnie nasza strona index i tam w test możemy coś ustawić. Możemy ustawić wartość pustą. Zobaczmy, jak nam to zadziała, albo możemy coś ustawić, co chcemy. Więc zobaczmy sobie. Mamy to do, klikam sobie save. Tutaj dalej mam to do wpisane, więc taka wartość czysta nam nie zadziałała w ten sposób, ale możemy zrobić sobie tutaj input a value jest, odświeżyć sobie. Mamy znowu to do, ale teraz piszemy sobie coś innego, klikam sobie i mam inną tutaj wartość. I zróbmy sobie jeszcze jeden przykład, jak wpisywać właśnie wartość pustą, jak chcemy coś takiego wyczyścić. Możemy po prostu zrobić tutaj arbitrary text i powiedzieć mu pusto, żeby nic tutaj nie było. Więc zróbmy sobie odśwież.
Klikamy Save i mamy pustą wartość.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!